No, czasami trzeba tak kombinować. Jeżeli platforma jest uszkodzona i była wykabłączona, to wózek widłowy przykręcone <laughs> i naciąganie oto tymi profilami. 3,80 długie, 40 na 40 na 3 mm i ładnie wszystko. Naprawdę to było około 5 cm wykręcone, także po trochę nagrzaniu aluminium i się udało wszystko ładnie naprostować. Idealnie. Kurde, jak to dobrze poszło, fajnie. <laughs> Idealnie. Teraz się zabieramy za to. A teraz wszystko wycinamy i wspawujemy uszkodzone. Wycinamy uszkodzone, wspawujemy nowe elementy. Pozdrawiam.